30 dzieci z dziecięcym porażeniem mózgowym rozpoczęło naukę w Zespole Niepublicznych Placówek Oświatowych Specjalnych. To placówka przystosowana do potrzeb chorych dzieci. Oprócz nauki uczniowie są też pod stałą opieką terapeutów, dzięki czemu mają szansę się rozwijać.
Takiej placówki w mieście jeszcze nie było. Zespół Niepublicznych Placówek Oświatowych Specjalnych powstał dzięki inicjatywie ludzi, którym dobro chorych dzieci szczególnie leży na sercu.
10 lat temu wpadłem na pomysł, żeby założyć taką placówkę jak ta. Trwało to 10 równych lat, zanim dojrzałem, spotkałem ludzi, stwierdziłem, że to będzie to, że to jest ten moment i ta placówka musi teraz powstać.
Rok temu powstało Stowarzyszenie Budujemy Przystań, działające na rzecz dzieci i młodzieży niepełnosprawnej, które rozpoczęło intensywne starania, by powołać taką placówkę. Udało się, pomogli sponsorzy, ale dużo pracy włożyli rodzice dzieci.
Obiecaliśmy dzieciom rewolucję w zakresie edukacji i rehabilitacji. Mówimy o naszych dzieciakach radomskich, ale zdajemy sobie również sprawę z tego, że w powiecie radomskim jest wiele dzieci, które potrzebują tego typu wsparcia. Jesteśmy dziś tutaj dla nich i od dziś jesteśmy również dla nich. Będziemy dalej działać, realizować się i robić to, co im jest potrzebne.
Dziesięcioletni Bartek, syn pani Anety, chodzi do pierwszej klasy.
To jest wreszcie to, o czym marzyliśmy od bardzo dawna. Zyskaliśmy stabilizację, bezpieczeństwo, tak nasze dzieci, jak i my. Wielkie zaufanie, bo mamy wspaniałą kadrę, która ma ogromne serce dla naszych dzieci, dla nas rodziców również.
Kadra nauczycieli, terapeutów, rehabilitantów i pedagogów liczy ponad 20 osób. Rodzice są przekonani, że ich pociechy są pod właściwą opieką.
Mamy, tak jak powiedziała koleżanka, mamy wspaniałych ludzi, którzy tak naprawdę całych siebie oddają naszym dzieciakom. To nie jest tak, że tylko pracują od do i już nic poza tym.
Oprócz nauki dzieci korzystają z pomocy logopedy, psychologa, ale również z zajęć na basenie, dogoterapii czy hipoterapii. Do szkoły chodzą dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym w wieku przedszkolnym, szkolnym i gimnazjalnym. To grupa 30 uczniów. Zespół Niepublicznych Placówek Oświatowych Specjalnych w Radomiu mieści się w nowo wyremontowanym budynku dawnego internatu szkół agrotechnicznych przy ulicy Wośnickiej. Obiekt na potrzeby placówki przekazała gmina.